Witam serdecznie na kanale Siła Umysłu. Ja nazywam się Daniel Domaradzki, a w tym odcinku porozmawiamy sobie o tym, co daje medytacja. Zanim jednak do tego przejdziemy, trzeba poruszyć pewien bardzo istotny temat, mianowicie czym jest medytacja, bo dopiero wtedy, kiedy zdefiniujemy samą medytację, będziemy mogli przejść do korzyści i zalet, jakie ona za sobą niesie. Zatem, czym właściwie jest medytacja? Medytacja jest sztuką głębokiej koncentracji. Poprzez pracę na przykład nad swoimi myślami czy też emocjami jesteśmy w stanie kontrolować je wraz ze swoimi uczuciami oraz zachowaniami. Każda akcja, którą wykonujemy, zaczyna się tak naprawdę w naszych głowach. Czy chcemy ruszyć ręką, dokonać sprintu, podskoczyć czy z kimś porozmawiać, musimy najpierw o tym pomyśleć. I nie jest to żadna wiedza mistyczna. Jest to czysta fizjologia i neurobiologia. Oznacza to, że wszelkie tego typu akcje wychodzą z naszego mózgu w postaci impulsów elektrochemicznych. Następnie informacje przechodzą do konkretnych komórek w naszym ciele, takich jak na przykład jednostki motoryczne, i wtedy dochodzi do fizycznego zdarzenia. Zaczynamy biec, podskakujemy lub otwieramy swoje usta i zaczynamy wydawać dźwięki, tudzież po prostu mówić. Także medytacja pomaga nam kontrolować procesy zachodzące w naszych myślach, dzięki czemu możemy dążyć do samopoznania. Kiedy już natomiast poznamy siebie, to znacznie łatwiej jest nam kontrolować to, w jaki sposób myślimy, co odczuwamy i w jaki sposób się zachowujemy. W skrócie zatem można powiedzieć, że medytacja jest praktyką polegającą na kontemplacji pewnego obiektu, uczucia, emocji czy myśli w naszej głowie. Medytacja zatem polega na tym, że głęboko koncentrujemy się na pewnej rzeczy, pewnym obiekcie i dalej, dzięki temu, że jesteśmy na nim skupieni, możemy rozpocząć z nim pracę. Skoro już wiemy, czym jest medytacja, to przejdźmy do korzyści, jakie ona ze sobą niesie. Czyli co nam daje to, że możemy pracować nad własnymi myślami, emocjami i zachowaniami. Przede wszystkim, jeżeli jesteśmy w stanie ujarzmić swoje myśli, to będziemy także w stanie ujarzmić swoje emocje.
Następnie, jeżeli kontrolujemy to, w jaki sposób myślimy i to, co odczuwamy, to będziemy w stanie wpłynąć na nasze zachowania. Idąc za ciosem, potencjał, jaki niesie za sobą medytacja, jest, można by rzec, nieograniczony. To oznacza, że medytacja pomaga nam na przykład naprawić relacje interpersonalne, czyli poprawić sytuację w domu, z naszą rodziną, żoną i innymi bliskimi. Medytacja także może nam pomóc pokonać złe nawyki, nałogi, a nawet uzależnienia. Medytacja może też pomóc zmienić nam to, w jaki sposób się wysławiamy, jakich ludzi do siebie przyciągamy oraz wiele innych rzeczy. Dla przykładu, jeśli jesteś zestresowanym biznesmenem albo po prostu masz pracę intelektualną, która bardzo często wymaga od ciebie, żebyś pracował pod presją przez długi czas, to medytacja pomoże tobie zniwelować stres, uspokoić myśli i wnieść więcej wewnętrznej równowagi do twojego życia. Jeżeli jesteś sportowcem, to możesz korzystać z medytacji po to, aby szybciej regenerować się po treningach, zmniejszając stres i redukując napięcie mięśniowe po intensywnym wysiłku fizycznym. A jeżeli masz problem w miłości, przyjaźni i innych relacjach interpersonalnych, to medytacja może Ci pomóc lepiej zrozumieć siebie oraz oczekiwania, jakie mają wobec Ciebie inne osoby. Co za tym idzie, będziesz w stanie na spokojnie przemyśleć swoje stanowisko w tej sprawie i poprawić te relacje. Zatem jakie są zalety korzystania z medytacji? Praktycznie nieograniczone. Możesz pokonać stres, pokonać złe nawyki, przejść osobistą transformację, stać się lepszą wersją siebie, a jeżeli szukasz czegoś bardziej mierzalnego, to możesz na przykład poprawić jakość swojego życia, zwiększyć poziom energii witalnej oraz nawet rozwinąć lepiej pamięć, koncentrację, zdolność do przetwarzania informacji oraz inne funkcje poznawcze, co w rezultacie sprawi, że będziesz mądrzejszy, bardziej inteligentny i przede wszystkim zwiększy się Twoja wydajność intelektualna, co jest niezwykle przydatne w przypadku osób, które pracują intelektualnie, na przykład inwestorzy, programiści czy też dyrektorzy bądź menadżerowie. Tego typu osoby potrzebują praktyk i ćwiczeń, które pomogą im opanować stres i zachować czystość umysłu. Także co nam właściwie daje medytacja? Medytacja daje nam kontrolę. Medytacja daje nam samopoznanie. Medytacja daje nam wolność. Zatem nie zwlekaj. Zacznij medytować już dziś i zobacz, jak zmienia się Twoje życie.